Rok obrotowych drzwi polega na tym, że ten rok dla świata, ja tak go nazwałam, że to są różnego rodzaju powroty. Powroty pomysłów, powroty talentów, powroty relacji. Ile ja słyszałam w tym roku różnych sytuacji, że ktoś do kogoś po wielu latach się odezwał nagle, bo miał taką potrzebę, nawet w kwestiach związków, nawet w kwestiach biznesów, bo mi się wydaje, że czasami wraca dobra myśl, która kiedyś nie miała szans do zrealizowania się. Od czerwca do września jest taki czas, ten rok obrotowych drzwi to on nas nieźle wkręcił, nieźle wirów wiele było takich ciężkich, ale przyszły rok będzie jeszcze inny. Na pewno nie będzie taki, że jak z plasteliny, że co zechcemy, to zrobimy, ale na pewno jest takim rokiem, który pozwoli nam wiele rzeczy rzeźbić. Rzeźbiarz czasami własnym narzędziem potrafi się zranić, jak rzeźbi, tak? Plastelina ona nie rani, ona może wejść pod paznokcie. Więc to jest taki rok dużej uważności.